Witamy na konferencji Shame Boxing Night 5. Wszystko jest na odpierdol, jak zawsze u nas. Zaczynamy. Dobra. Tomek, y, szybko dosyć się pojawiasz po ostatniej walce. E, ostatnio najebałeś Niciarzowi. I jak myślisz, co teraz? Co myślisz o swoim przeciwniku i jak myślisz, jak sobie poradzisz?
No to wiadomo, no, trzeba powtórzyć słowa każdego Rafała, że trzeba każdego tutaj jako sportowca szanować tak samo, tak? No i kurwa, no kolejny cięższy przeciwnik ode mnie, więc zobaczymy jak to wyjdzie, tak?
Ty widzę, że masz jakąś, często dostajesz, znaczy to ja tak robię, ale często dostajesz się grubszych rywali. To trochę taka, można powiedzieć, że chcesz wyjaśniać grubasów?
Nie wiem, myślę, że to może jakiś twój fetysz do grubych ludzi, że
Przegrywali, o kurwa.
Może tak być.
no.
Yy, Bajtek, właśnie co do ciebie, bo jesteś nową postacią w uniwersum tutaj. Yy, Co mógłbyś sobie powiedzieć, bo tak yy, nikt za bardzo nic sobie nie wie, nawet ja.
No co, mam 27 lat, ważę ze 120 kg.
O kurwa.
Myślę, że gdyby była gleba też, to jakbym siadł, to by już nie wstał. <laughs> Nie, nie wiem, czy byś podniósł taki ciężar. No co, no.
Mógłbym nie podnieść, kurwa, ale
Formów, fokus, pełna koncentracja. Damy radę.
Główny sponsor.
Główny sponsor Formów.
Nieprawda, bo jeszcze Osh jest sponsorem.
Krzychu, pojawiłeś się na zastępstwo za Pyka, ponownie trzeba było zastąpić Pyka, niestety Pyk to obca jest zbroja jednak dalej. E, Co, jak się z tym czujesz, że wchodzisz na ostatnią chwilę?
No, grubo jest, w sensie generalnie to ja e, nie biję się, nic nie potrafię w tych sportach walki. Przyszedłem for fun, bo żeś mnie poprosił. No i tyle.
Yy, Kondzio, a ty jak się nastawiasz właśnie na nagłe zastępstwo i Krzycha jako rywala?
No powiem tak, jestem trochę zniesmaczony, bo naprawdę chciałem napierdolić Kubie. No ale niestety, skoro Kuba obstarał zbroję, to po prostu napierdolę Krzychowi i, i tyle, no. Co co za problem, mogę napierdolić im po kolei, najpierw jednemu, później drugiemu, no.
No dokładnie.
Obojętne, no.
A ty też y, czekasz na szybki wpierdol po prostu, czy raczej wygrasz?
Szybki, szybki.
Fajnie.
Na każdego przyjdzie, kurwa, wiadomo, pora, nie?
Mhm. Bajtek, widziałeś ostatnio, czy widziałeś, kurwa, może nie widziałeś, e, walkę Tomka, co myślisz o tym, jak mu poszło?
Już komentowałem wcześniej. Ja widziałem, że technika bardzo leży. Mało tu tutoriali na YouTube obejrzał w porównaniu do mnie. Troszeczkę się przygotowałem. Obejrzałem dwa filmy.
Bo Ogólnie ciekawostką jest to, że miałeś na początku z Niciarzem zawalczyć i uważasz, że obstałem, że rozjebiesz Tomka. To jak to jest, że miałeś walczyć z Niciarzem, a Niciarz się przegrał z Tomkiem, a ty uważasz, że wygrasz z Tomkiem? To Niciarz to chyba dla ciebie żaden przeciwnik, nie?
No zobaczymy, jeżeli teraz z Tomkiem mi dobrze pójdzie, to już Niciarz chyba odchodzi do lamusa, no i nie będzie chyba nikt o nim tutaj pamiętał.
W zapomnienie. No dobre zestawienie byłoby, myślę, Niciarz z Łukiem, bo obydwoje dostali po piździe. E, za każdym razem myślę, że to byłoby dobre. E, to, Tomek po starciu z Niciarzem doznałeś kontuzji.
mentalny grubo.
Jak tam teraz twój paluszek?
No, kupiłem sobie tejpy na tą walkę, ale nie umiem ich założyć, więc dalej będę walczył bez tejpa. Zobaczymy, no najwyżej mi palec odpadnie.
A właśnie nie myślałeś o amputacji przed walką, żeby nie mieć problemów z palcem?
Tak, no myślałem o amputacji, ale wtedy moje ciosy by m- mniej ważyły, tak? Więc kurwa o ten jeden newtonometr siły bym miał mniej, a tutaj kurwa no każdy milimetr się liczy, tak?
No tak, tak.
Szła, na ile ty poważnie w ogóle traktujesz to starcie?
Absolutnie nie traktuję tego poważnie. Przyszedłem tutaj for fun dla beki i dostać szybki wpierdol, bo tak to się skończy. No i tyle, no i zobaczymy co dalej. No.
No i fajnie, no i więcej takich ludzi, bardzo fajnie. Kondzie, bo ty też jesteś nowy, a...
Czemu nie chcę walczyć?
Czekaj, co? Nie, masz wyjebane po prostu.
No mam wyjebane, no.
No właśnie. Zawsze trzeba wyjść, kurwa, z myślą, że rozjebiesz przeciwnika.
Spokojnie.
Bo inaczej to nie ma sensu.
No dobra, no.
No i sądzisz, że on chce taką, taką poduszkę psychiczną ci stworzyć? Że wiesz, będziesz pewny, wej- wejdziesz i...
Nie wiem. Nie, no. Zawsze jest, kurwa, respekt do przeciwnika, nieważne kto to by był.
A później wyciągnie kurwa nóż z rękawicy i cię pierdoli.
Je, je, je,
Już nie wiadomo.
Assassin takie...
jedno dobre walnięcie, kurwa, i możesz leżeć.
No wiem, wiem, dokładnie.
Więc to zawsze.
Ale ty też.
No, z dwóch, no mówię, że jedno dobre walnięcie od Krzycha, ja mogę leżeć.
A, tak, tak.
Zawsze trzeba mieć respekt do przeciwnika.
Nie no, jebać. Kondzie, bo ty też jesteś tu nowy. E, a to twój jednorazowy wyskok, czy raczej zostajesz na trochę dłużej?
Co? Zoba- zo- zobaczy, zo- zobaczymy, kurwa, od wszystkiego, co tutaj się będzie działo.
Zależy od, zależy od płacy.
Myślę, że możliwe, że jeszcze z- nie spotkacie. No ale ręki sobie za to nie dam uciąć, gdyż, no, też sobie nie dam uciąć ręki, chuj wam w dupę.
Wiesz, Tomek chciał się poświęcić, uciąć sobie palec, nie? Więc...
Tak, ale skapnąłem się, że tego palca już mam w pracy i on jest kurwa bardzo ważny, bo zmieniam nim przechył wideo i nie mógłbym już pracować, tak? Musiałbym się powiesić.
A, myślałem, że palcówę robisz kciukiem.
No, nie, bo to wskazujący mnie boli.
A, no to wskazując, tym bardziej możesz robić.
No. No tak, ale robię kciukiem, jak mówię.
Aha. <laughs> Bajtek, a jak ci nastawiasz e, teraz na, na tą walkę? Bo wasza walka wyłoni tak naprawdę jednego z zawodników, którzy zawalczą o pas, więc możesz to być ty, możesz to być Tomek. Jak się nastawiasz na zdobycie tego pasa? Chociażby.
Czy nie, no mi... Nie wiem, czy było miłe zaskoczenie, ale fajnie by było zobaczyć o ten pas. y, z- Nie wiadomo z kim chyba tutaj z
Jeszcze nie wiem, z kim
Znaczy,
przeciwników, tak?
kurwa nie mam pojęcia, więc...
Nie wiadomo z kim, no ale z, kim, z
z kim, z kim
Z kimkolwiek
kimkolwiek, no, po prostu.
zawalczysz?
byłoby dobrze, tak, tak.
Z kim możesz zawalczyć, no?
Z kim mogę zawalczyć, to jest...
Z tym.
A ogólnie Tomek, co myślisz o swoim przeciwniku, tak? Ledwo go znasz, ale...
No tak, ledwo go znam.
No.
Ale pytanie dokończysz,
I to by było tyle.
Nie, po prostu co o nim myślisz?
czy, czy...
Daj papierosa.
Co nie myślę, tak?
Pozna, poznali się akurat pół godziny temu.
Dobra, no, no tak, no zaraz się poznamy tutaj, kurwa przyszedł pół godziny temu na działkę, zaraz zobaczymy kto jest lepszy, potem kurwa no piwa nie mamy, się nie napijemy, no ale co?
W sensie widzieli.
E, Krzychu, a ty co myślisz o ewentualnym właśnie...
Krzychu?
Krzychu?
Nie, kurwa, Krzychu nie bez tyle mi przegra. Kondzio. Żartuję.
Tak, kolejne cięcie.
Ym, Kondzio, a co ty myślisz o ewentualnej walce o pas, y, jeśli zwyciężysz oczywiście?
No jeśli zwyciężę, no to myślę, że pas kurwa jak najbardziej zawalczę, rozjebę, zyskam pas, kurwa. Rozjebę paru kurwa frajerów, co będą chcieli walczyć o ten pas, żeby mi go zabrać i... Kurwa zrobię fejmu i spierdolę z tej organizacji gdzieś wyżej, kurwa, nie?
Nie no, nie ma nic wyżej, kurwa.
Jest coś wyżej, na przykład, kurwa, do Fame'a pójdę, nie?
Znaczy...
Nie, wyżej jest tylko niebo.
Nie. Na przykład Na ewentualną walkę z Tomkiem lub z Bajkiem o pas byłby chętny.
Zobaczę. Tak, tak, roz, rozjebę jednego i drugiego, nie? Bez problemu.
Co chętny kurwa, gdybyś do tej walki nie doszedł.
Co kurwa, zamknij mordę, kurwa, gdzie z tobą gadam.
Dobra, następnym razem możesz się napierdalać jak ty.
Sorry.
Na
Teraz, jest, teraz nie
Tak, dobra,
razie się nie bójcie,
jesteśmy między
dobra, to
tak, tak.
sobą, tak.
zamknij pizdę i gadaj z nim.
No.
Nie kurwiaj mnie. Ja tu wygrałem cztery wa- Trzy walki.
No. Ta, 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 tak, tak jak powiedziałem, kurwa, mogę ro, ro, rozjebę i jednego i drugiego jak będzie trzeba, no ale...
Jak się kurwa biłeś z bambikami.
Dobra, wystarczy, kurwa.
No chuj, właśnie, kurwa.
Propsuj, propsuję plus jeden, plus jeden.
Mordy, koniec konferencji, teraz będzie face to face i wypierdalamy.
No już się nagrywa.
Dobra, panowie, face to face spokojnie. Znaczy możecie się pierdolnąć, było ciekawie, ale... Zajebiście. Dobra.
Żeby zachować zimną krew, kurwa, i bez minut.
Leje.
Tak to bym, kurwa, zachował, kurwa. No nie, no nie dało się, kurwa.
To kurwa zapraszam.
No.
Już?
A, ty nie, jesteś, nie jesteś o tyle wyższy.
No ja nie właśnie, myślałem, że jest niższy, że będę, wiesz, tak, a tu...
Dobra, panowie. No.